No, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej wyprawie rowerowej. No i znowu witam Was w górskiej przygodzie, no bo dzisiaj znowu jesteśmy w górach, ale spokojnie, jeżeli czekacie na jakieś wyprawy gravelowe, to one też już niebawem się pojawią. No na razie musicie mi wybaczyć, no ja przez to, że nie jeździłem po górach przez ponad 2 lata, no to teraz jestem tak delikatnie mówiąc wypuszczony, no i każdą możliwą okazję wykorzystuję na to, żeby pojeździć sobie po górach, ale spokojnie, gravel też już niebawem wróci. Mam fajne trasy zaplanowane, także balans tutaj na kanale jak najbardziej będzie zachowany. Na co dzisiaj? Dzisiaj zabieram Was na taką pętlę tutaj dookoła Babiej Góry. Jest to trasa, którą sobie zaplanowałem już w zeszłym roku, jakoś pod koniec zeszłego roku, jak się przygotowywałem na ten trwający obecnie sezon rowerowy. No i tak się złożyło, że dzisiaj jest okazja, żeby tą trasę przejechać. No więc zabieram Was razem, pojedziecie po prostu razem ze mną. Trasa w formie pętli, jakieś 55 km, jeżeli chodzi o dystans, 1300 metrów, jeżeli chodzi o przewyższenia. Także no nie ma co ukrywać, ale jest to no kawał wyprawy, zwłaszcza że jednak to jest trasa rowerowa w górach, także będzie się działo. No ja pocieszam się najbardziej tym, że jak przygotowywałem sobie tą trasę, no to no może nie całość, nie 100%, bo tutaj ten fragment, co już teraz jadę, no to to nie był szlak rowerowy, ale zdecydowana większość no to jest właśnie droga przystosowana pod rower, więc powinno się jechać naprawdę bardzo spokojnie, powinno być jakichś takich, wiecie, fragmentów, gdzie będzie trzeba walczyć, delikatnie mówiąc, o życie. Jak to w praktyce wyjdzie, no to zobaczymy. Dzisiaj pogoda zapowiada się naprawdę wybornie. Rano było chłodno, ale teraz już się rozgrzałem, także jest bardzo ok. Muszę sobie tą kurtkę ściągnąć, bo jest mi już naprawdę ciepło. No i co? No i to tyle tytułem wstępu, nie ma co przedłużać. Ja wsiadam na rower i jadę dalej. Ja już jestem, to wam pokażę, przy początku albo końcu, bo to jest ogólnie trasa dwukierunkowa. Szlak Tabakowy. Jest to oczywiście trasa rowerowa tutaj na terenie Babia Góra Trails. Jest to szlak rowerowy dwukierunkowy, którym sobie wyjeżdżamy pod Mędralową. Ogólnie przejazd tej trasy, bardziej zjazd, już jest u mnie na kanale, także jak jeszcze tego nie widzieliście, a chcecie zobaczyć, jak ta trasa tutaj wygląda, no to gdzieś tutaj pojawi się odnośnik. Także sobie możecie nadrobić zaległości. I tyle. Jedziemy na górę.
No i mamy pierwszy postój na trasie, no bo trochę już zgłodniałem, więc stwierdziłem, że tutaj sobie zrobię przerwę. Ostatni raz jak tutaj jechałem, to też się zatrzymałem pod tym szałasem. Niby tam jest napisane Babi Szałas, ale to jest, wiecie, takie nazewnictwo wymyślone przez kogoś, kto sobie tutaj po prostu przyszedł, bo to nie jest jakiś tam, nie jest to jakaś oficjalna nazwa, nic takiego tutaj nawet nie ma na tablicy. Ostatnio jak tutaj wyjeżdżałem, to też się tutaj zatrzymałem, spoko miejsce z ładnymi widokami, też nie trzeba jakoś bardzo odjeżdżać, znaczy w ogóle nie trzeba odjeżdżać od tego szlaku tabakowego, którym cały czas sobie wyjeżdżam. No i powiem wam, że no, widać, że to jest szlak rowerowy, bo jedzie się naprawdę bardzo przyjemnie, te podjazdy są, to wzniesienie ogólnie jest naprawdę takie przystępne, do tego nawierzchnia bardzo okej. Także wyjazd jak najbardziej spoko. Wiadomo, zjeżdża się jeszcze lepiej, ale dzisiaj jednak tego nie doświadczę, no bo ja robię pętlę, więc tędy nie będę wracać. Co wam jeszcze tutaj mogę powiedzieć? No jeszcze jeżeli chodzi o tą trasę, no to jak mówiłem na początku 55 km, także no kawał wyprawy, no i będzie to mój taki osobisty rekord, jeżeli chodzi o dystans w górach. Wiadomo, rowerowy to nie, ale w górach jak najbardziej tak. No bo do tej pory robiłem, moim chyba takim rekordem było coś w okolicach 40 km, także no będzie taka konkretna różnica. I jeżeli chodzi o podjazdy, to tak samo, bo mój rekord chyba dotychczasowy, jeżeli chodzi o jazdę po górach, bo tylko o tym mówię, no to też jest coś w okolicy chyba 1200 metrów. Także dzisiaj będzie o 300 więcej. Także pod kątem rekordów, no dzisiaj jest dosyć konkretnie. I co, no i niestety popełniłem pewien błąd, jeżeli chodzi o przygotowanie do tej trasy, a mianowicie po raz pierwszy nie ubrałem sobie, po raz pierwszy chyba w tym roku w ogóle na rowerze, nie ubrałem sobie potówki pod koszulkę. Czyli wiecie, taki pochłaniacz potu i trochę mi to doskwiera. Mimo że ja mam plecak z wentylacją i na pewno to coś tam daje, ale czuję taki dyskomfort. Dobrze, że dzisiaj nie wieje, bo przy wietrze to byłaby tragedia. Ale no, jednak wpadka. Jednak wpadka i trzeba z tą koszulką jeździć, bo wbrew pozorom sporo daje. No jest taki fajny komfort, że jak ściągacie plecak, no to nawet jak wieje, to nie czujecie takiego, wiecie, chłodu na plecach przez ten pot, no bo on się wchłania w tą koszulkę. Też podczas jazdy jest taka fajna izolacja, także delikatna wpadka. No ale cóż, trzeba było to przetestować. Dzisiaj przetestowałem i następnym razem już wszystko jak najbardziej to, co powinienem, no to na siebie ubiorę.
Ale pogoda na rower bardzo spoko. Fajnie, że są w sumie te chmurki, bo jak przyświeca słońce, to jest naprawdę ciepło. Jeszcze jak się podjeżdża, to już w ogóle. A tak to dzięki temu, że są chmury, to warunki niemalże chyba idealne. No nic, jeszcze chwilę. Jeszcze chwilę na regenerację i jedziemy dalej. Mędralowa już chyba niebawem, tak mi się coś przynajmniej wydaje. Żeby was nie skłamać, ja jestem na 8. kilometrze. A Mędralowa chyba jest na 9., 10, jak dobrze pamiętam, względem tego, wiecie, punktu startowego. Także już niebawem. Dobrze, pojedzone, popite, można ruszać w drogę, bo w sumie powiem wam, że robi się trochę chłodno, także nie ma co siedzieć i się wychładzać. Jeszcze wam chciałem powiedzieć, że pierwszy raz jestem w górach i chyba w ogóle na rowerze z bukłakiem. I powiem wam, że mega sprawa. Ale ogólnie, no wiadomo, jak się jedzie na gravelu, no to jednak to są takie trasy, że gdzieś tam można zajechać do sklepu, uzupełnić sobie bidony i jechać dalej. To nie ma problemu. Tak w górach, kiedy nie jedzie się przez jakieś schroniska i tak dalej, no to powiem wam, że już kilka tras myślę, że mnie trochę tak rozwaliło właśnie pod tym kątem, że nie miałem picia, no bo mi tutaj w rowerze wchodzi jedynie bidon, to jest chyba 620 ml, no i nic więcej. W plecaku no musiałbym wozić ze sobą butelki i to dolewać, ale wiecie, one zajmują miejsce i nie do końca to jest komfortowe. Tak, bukłak to jest naprawdę mega sprawa, no bo ja mam tutaj chyba 2-litrowy albo 3. No mniejsza o to, tak i tak wlałem sobie całą butelkę 1,5 litra do środka. No i jak to wypiję, no to bukłak nie zajmuje praktycznie w ogóle miejsca, więc nie będzie mi gdzieś tam, wiecie, przeszkadzał w plecaku. A nawet gdyby na trasie trafiło się jakieś miejsce, gdzie można uzupełnić, no to też otwieramy, wlewamy i dalej jedziemy. No a też duży komfort jest taki, że ja mogę sobie w każdym momencie sobie tutaj, wiecie, napić się. Z bidonem nie do końca jest tak łatwo, no bo wiadomo, jednak trzeba oderwać ręce od kierownicy, znaczy tutaj też, ale jak sobie wsadzę już to do ust, no to mogę pić. Tak z bidonem, no nie do końca jest to takie Hop siup. Także spoko sprawa, taki pierwszy dzisiaj test. No i myślę, że w góry no będę go zdecydowanie częściej zabierał, no bo już nieraz po prostu mi tego picia najnormalniej w świecie brakowało, a nie oszukujmy się, w górach przy takim wysiłku, przy podjeżdżaniu, no to jednak człowiek o wiele bardziej się poci, no i wytraca tą wodę z organizmu, także nawadnianie ważna sprawa. Jedziemy dalej. No i moi drodzy, mamy to. Mędralowa oficjalnie zdobyta i jest to już moja trzecia wizyta na tym szczycie. I taka ciekawostka, że Mędralowa to jest chyba pierwszy szczyt w moim życiu, który odwiedziłem więcej razy na rowerze niż pieszo. Bo rowerem jestem tutaj drugi raz, a pieszo byłem tylko raz. Także no, taka ciekawostka. Jak sami widzicie, no, ten dzisiejszy wyjazd jest pełen takich fajnych niespodzianek, no bo i będzie rekord dystansowy, rekord jeżeli chodzi o podjazdy, szczyt, który częściej odwiedzam rowerem niż pieszo, także dzieje się. A tutaj za mną, ja sobie tutaj chodzę, taka fajna polanka, idealna, żeby się tutaj rozłożyć z kocykiem, zrobić sobie jakiś piknik, przepiękne widoki na góry. Przedtem było chłodno, bo wiecie, chmury wyszły i tak nie do końca było. Już miałem się zastanawiać, czy nie będę musiał ubrać kurtki. Tak teraz wyszło słoneczko, no i jest mega przyjemnie. Zero wiatru, zero ludzi. Idealnie. Aha, no jeszcze przedtem mijałem tam tablicę informującą, że tu jest granica państw, bo tego wam chyba nie mówiłem. Ale ja teraz będę jechać kilka albo nawet kilkanaście kilometrów po stronie słowackiej. Dopiero potem wrócę do Polski. No a wy, gdybyście nie chcieli robić takiej pętli, jak ja dzisiaj robię, no bo może was ten dystans trochę przeraża, no to możecie sobie przyjechać tutaj, zrobić jakiś mini piknik, coś zjeść, odpocząć sobie, coś wypić i tak dalej. No i potem z powrotem tabakowym zjechać na parking. Zjazd będzie zdecydowanie szybszy i przyjemniejszy niż wyjazd, aczkolwiek wyjazd też był naprawdę spoko. No także jest to taka opcja na jakąś może krótszą wyprawę rowerową.
No nic, wsiadamy, bo ja jestem dopiero na jakimś chyba 10-11 kilometrze, także jeszcze ponad 40 kilometrów przede mną. No i nie ma co się oszukiwać, samo się to nie zrobi. Teraz od dłuższego czasu już jadę cały czas takim asfaltem i powiem wam, że takie odcinki też się przydają, bo można sobie odpocząć od takiej terenowej jazdy, no i też można nadgonić kilometry. Więc jak najbardziej spoko. Trochę mnie martwi to, że jadę cały czas delikatnie w dół, więc ja wiem, co będzie za jakiś czas. Znowu pojawi się jakiś podjazd, ale mam nadzieję, że nie będzie jakiś morderczy. Zobaczymy. Ogólnie według mapy to chyba najcięższy podjazd, no to był ten Tabakowy na Mędralową, potem powinny być już takie łagodniejsze i zdecydowanie krótsze, no zobaczymy. Teraz postanowiłem się zatrzymać, bo cały czas też jadę wzdłuż rzeczki i ona jest urokliwa i dodaje tutaj klimatu do trasy, ale tam momentami, jak się jechało blisko niej, to naprawdę było chłodno. Tutaj już tak nie ciągnie, ale tam wcześniej no to aż mi się zimno zrobiło.
No ale nie ma co mówić, naprawdę fajny klimat i powiem wam, że teraz jak tutaj jadę już tą stroną słowacką, wzdłuż też tej rzeczki, widok na góry i tak dalej, to aż przypomniała mi się Spiska Pętla, czyli trasa, którą robiłem 2 lata temu i wtedy była to taka trasa numer 1, jeżeli chodzi ogólnie o klimat, o takie doświadczenie z jazdy. Mega ciepło wspominam tamtą wyprawę, no i tutaj takie przebłyski mam podobnego klimatu, także naprawdę bardzo fajnie. Teraz jeszcze słońce wyszło, chmury zniknęły, więc pogoda na rower idealna. No i moi drodzy, jestem chyba, znaczy nie chyba, na pewno w połowie trasy, a więc jest to odpowiednia pora, żeby sobie zrobić dłuższą przerwę, zjeść bułkę i chwilę sobie odsapnąć. No i powiem wam, że tak chyba mniej więcej od 20 kilometra plus minus, teraz tak dokładnie nie wiem, musiałbym sprawdzić na mapie, ale mniej więcej od tego kilometra praktycznie cały czas jedziecie, no cały czas jedziecie asfaltem. Momentami on jest taki gorszy, przechodzi w jakiś tam szuter, ale praktycznie cały czas to jest asfalt. No fajnie się to jedzie, ja nie mówię, że nie, ale to też musicie mieć coś takiego na uwadze, że nie jest to trasa, wiecie, tak w 100% terenowa. Oczywiście ten fragment do Mędralowej, potem z Mędralowej kawałek w dół, no to jak najbardziej tak, jak to wszystko tam widzieliście oczywiście. No a teraz jadę cały czas asfaltem. No i nie wiem, czy on się skończy w sumie. W sensie, czy tym asfaltem nie dojadę aż do samochodu, czy będę jeszcze wyjeżdżać w jakiś terenowy odcinek, no to się okaże. Na pewno pod parking też zjeżdżam, będę cały czas zjeżdżać asfaltem, nie wiem, ile tam chyba jest z 5 kilometrów albo i lepiej. Więc teraz zobaczymy, jak to wszystko będzie tutaj wyglądało. No ale jak patrzę, no to za mną cały czas jest asfalt. No i nawet, wiecie, takiego terenu jak jest tutaj, no to raczej Nie zanosi się, żeby coś takiego było, no ale zobaczymy. No nigdy tutaj wcześniej nie byłem, także nie wiem. Teraz, no to co wam mówię, no to cały czas jechałem asfaltem. No i powiem wam, że w pewnym momencie no miałem taki delikatny zjazd. W sensie nie, że rowerem zjazd, bo to byłoby naprawdę spoko, tylko jednak taki zjazd mentalny. Trochę mnie tam odcięło, no ale mniej więcej siły wracają. Zjadłem sobie po drodze banany, więc powinno być lepiej. Teraz zjem bułkę, chwilę sobie odsapnę, no i jedziemy dalej. Ale klimacik i widoki, no przepiękne. No i moi drodzy, będziemy kończyć tą naszą dzisiejszą wyprawę tutaj w rejonie Babiej Góry, no bo mi do samochodu zostało już niewiele, a teraz tak i tak będę jechać cały czas asfaltem, także stwierdziłem, że się zatrzymam i się już z wami pożegnam, no bo tak i tak po drodze nic wam jakoś czegoś ciekawego nie będę miał okazji pokazać. Trasa naprawdę spoko. Jeżeli szukacie jakiejś takiej wyprawy turystycznej w górskim klimacie, gdzie nie nastawiacie się tylko i wyłącznie na jakiś hardkorowy teren enduro czy coś w tym klimacie, to myślę, że tutaj będziecie naprawdę zadowoleni, no bo macie i takie właśnie terenowe fragmenty, które są jak najbardziej przejezdne, jest jakiś tam lekki shooter, jest asfalt, żeby wiecie, nadrobić gdzieś tam stracony czas przy jakichś gorszych podjazdach, także jest różnorodnie i wydaje mi się, że jest to trasa naprawdę dla każdego, kto jeździ po górach na jakimś takim nawet podstawowym czy tam nieco wyższym poziomie. Każdy według mnie powinien sobie dać tutaj radę, no bo nie ma jakichś, wiecie, trudnych fragmentów. Wszystko to są szlaki rowerowe, niemalże 100%, także jedzie się jak najbardziej wybornie.
Co do trasy, no to oczywiście wszystkie przydatne linki macie w opisie filmu, tam sobie wejdźcie no i zobaczycie, jak ja dokładnie jechałem, skąd startowałem, jak to wszystko od takiej strony technicznej wygląda. Subskrypcja, jak jeszcze tego nie zrobiliście, będzie mi bardzo miło. Łapka w górę, jeżeli Wam się film podobał. No i to tyle. Trzymajcie się. Pa!